Coś tutaj jest zawieszone. Musisz na coś poczekać i ta pauza nie jest tutaj przypadkowa. Potrzebujesz uspokojenia się w tym momencie i medytacji, odpoczynku, jakiegoś odprężenia. Dlatego, że jest tutaj jakiś smutek w tobie. Czujesz się w tym momencie zagubiony i izolujesz się od tego, co dzieje się na ten moment. Potrzeba tutaj zmiany perspektywy albo zobaczenia tej sytuacji trochę inaczej. Chodzi tutaj o jakieś zasady, o jakieś małżeństwo, autorytet, jakiś związek formalny, o jakąś sytuację, która jest oparta albo o jakieś tradycje, o jakąś moralność. Ktoś tutaj ma podwójną moralność. Jest tutaj jakaś obłuda, jakieś zaślepienie. Ktoś tutaj działa przeciw jakimś zasadom. Ktoś, kto jest bardzo niedojrzały emocjonalnie. Kto tłumi w sobie emocje, jest taki chłodny, ale też potrafi manipulować twoimi uczuciami. Ktoś może uciekać w używki, może mieć problem z alkoholem. Ktoś, kto nie jest totalnie autentyczny, emocjonalnie zamknięty. Ktoś, kto ma w swoim życiu bardzo mocny emocjonalny chaos. A ty potrzebujesz iść w kierunku słońca, radości. Potrzebujesz tutaj przywrócić swoją energię, powrócić do sił, do zdrowia. Potrzebujesz tutaj równowagi w tej całej sytuacji. Musisz zapomnieć o pewnej przeszłości, zamknąć jakąś przeszłość za sobą. Daj sobie czas na proces uzdrawiania po tym, co cię tutaj spotkało, bo bardzo tutaj jest dużo bólu i ktoś nie jest w porządku względem ciebie i musisz wyjść tutaj z pewnego żalu i mieć nadzieję na coś nowego, emocjonalnie domknąć jakąś przeszłość, prawdopodobnie z tamtą osobą, która bardzo cię raniła i nie była w porządku wobec ciebie. Tylko ty nie chcesz do końca odpuścić tej sytuacji, dlatego że wpakowałaś tam dużo energii, dużo swojego serca, siły i boisz się odejść. Utknęłaś w tym miejscu i nie potrafisz puścić pewnych emocji. Jest tutaj jakaś emocjonalna zależność i brak odwagi do pójścia dalej. Tylko ty potrzebujesz stanąć w prawdzie, otworzyć oczy, przeciąć tą iluzję i to, co tutaj jest nie fair względem ciebie. Potrzebujesz tutaj przełomu i przede wszystkim podjąć decyzję opartą na faktach, a nie na iluzjach, kłamstwach i obietnicach. Musisz odważyć się nazwać rzeczy po imieniu i potrzebujesz nowego sposobu myślenia.